Nocowałem u pewnego pastora, on zaprosił mnie na weekend i w sobotę prowadziłem spotkanie dla liderów, a w niedzielę miałem powiedzieć kazanie w czasie nabożeństwa. Byłem u niego w domu, w pokoju gościnnym. Bardzo lubię czytać, zawsze mam jakąś książkę ze sobą do czytania, ale akurat tam w pokoju na ławce, to było dawno, dawno, ponad ćwierć wieku temu, leżała książka, której tytuł zaraz powiem. I pomyślałem sobie, o, co to za książka? Książka nazywała się Sztuka przyjaźni, autorem był Alan Loy McGinnis. I pomyślałem sobie, co? Jakaś psychologiczna książka w domu pastora. Wtedy bardzo, bardzo nieufnie patrzyłem na wszelką psychologię, podchodziłem do niej jak pies do jeża. Więc wziąłem tą książkę i myślę sobie, dobra, poczytam tą książkę, pokłócę się z autorem. No, jest duża szansa, że wygram, bo autora tutaj nie ma. I bardzo mnie zdziwiło, kiedy zaczynałem czytać tą książkę, ten człowiek napisał, że jest chrześcijaninem i że te rzeczy, które będzie mówił o relacjach, przedstawia też z punktu widzenia Biblii. Ja mówię, jak? Może być psychologiem, terapeutą i jednocześnie chrześcijaninem? Przecież to się ze sobą gryzie. Ale im bardziej, kiedy wchodziłem w głąb tej książki, tym bardziej otwierałem oczy i myślę, że to była jedna z takich pierwszych pozycji książkowych, która otworzyła moje oczy na to, że Bóg, który nas stworzył z ciałem, z duszą i z duchem, dusza, to jest po grecku, w języku Nowego Testamentu psyche, którego pochodzi psychologia, psychoterapia, składa się z rozumu, woli, emocji i po prostu Bóg, który stworzył lekarzy, żeby leczyli nasze ciała, Bóg też stworzył w tym znaczeniu, że pozwolił się rozwinąć ludzkości, ludzi z talentami do psychologii i dzięki którym możemy też się rozwijać w relacjach, w rozumieniu siebie, w rozumieniu swoich emocji. Ta książka bardzo, bardzo mi pomogła. Pomogła mi, tak szczerze nie pamiętam, mam ją do dzisiaj, <laughs> mamy nawet teraz przed sobą w rękach, bo kupiłem ją sobie później. Natomiast pomogła mi nie to znaczy, że pamiętam jakiś szczególny fragment tej książki, bo nie pamiętam, ale otworzyła mnie właśnie na ten cały świat uczenia się, jak działają emocje, jak działają relacje. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ czytamy Księgę Rodzaju, jesteśmy w drugim rozdziale, wiersz 18. Potem Pan Bóg rzekł, nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam, uczynię mu zatem odpowiednią dla niego pomoc. I wiemy, że Bóg stwarza potem zwierzęta i to nie jest to. I zanim dojdziemy do małżeństwa, bo dojdziemy, jak się domyślasz, znasz ten pewien fragment dobrze, to jednak jest tutaj powiedziane, że samotność w tym ogrodzie Eden, gdzie wszystko było idealne, gdzie nie było jeszcze grzechu, to był pewien problem. Tym problemem była samotność. I odpowiedzią na twoją i moją samotność jest drugi człowiek. Odpowiedzią na naszą samotność wcale nie jest Bóg. Wiem, brzmi tak bluźnierczo. Oczywiście Bóg jest fundamentem absolutnie naszego życia. Oczywiście są takie sytuacje, w których nie zrozumieją nas ludzie, a zrozumie nas Bóg. Oczywiście na Bogu się nigdy nie zawiedziemy, a na ludziach tak. To jest oczywiste, to jest pewien fundament. Ale chcę powiedzieć, to jest trochę tak, jakby ktoś by powiedział, Bóg mi wystarcza. I powiedział, w związku z tym nie będę nic jadł. No nie.
To się nie kłóci, to się uzupełnia. Tak samo tutaj. To, że Bóg jest naszym fundamentem i relacja z Nim jest podstawą, jednak odpowiedzią naszą tą ludzką samotność jest drugi człowiek, jest przyjaźń. Nie każdy z różnych powodów żyje w małżeństwie, niektórzy już nie żyją, niektórzy jeszcze nie weszli w taki związek. Natomiast przyjaźń jest czymś, czego potrzebuje każdy z nas. Oczywiście o przyjaźni co jakiś czas ten temat się pojawia w Biblii, więc zawsze mówię to samo. Więc teraz tylko powiem to w skrócie, <laughs> żeby już nie mówić ciągle to samo. Ja zawsze mówię o księdze Syracha, 37 rozdziale, gdzie wspaniale jest napisane o czterech cechach przyjaciela, że to jest człowiek pobożny, czyli ten, który się liczy z Bogiem, który przestrzega Jego przykazań, a więc nie tylko wyznaje wiarę w Boga, ale stara się żyć według tego, co mówi Bóg, którego dusza podobna do twojej duszy, czyli nadaje ci na tych samych falach i który gdybyś upadł, będzie tobie współczuł, czyli stanie po twojej stronie, kiedy coś pójdzie nie tak. No i oczywiście sednem przyjaźni dla mnie jest to, co powiedział Jezus w Ewangelii Jana, kiedy mówi do swoich apostołów, już was nie nazywam sługami, ale nazwałem was przyjaciółmi, ponieważ oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od mojego Ojca. Czyli najgłębszy rodzaj przyjaźni to jest wtedy, kiedy dzielisz się tym, co przeżyłeś z Bogiem, z drugą osobą, a ta druga osoba dzieli się z tobą. Więc to jest ważne. Natomiast tak kiedy sobie patrzę na te rozdziały, które są w tej książce, to tak trochę wracają pewne wspomnienia, co mnie w tej książce poruszyło. Tak? Ta cała książka ma bardzo taki prosty składa się z czterech części. Na początku pokazuje on, że mamy relacje. One w naturalny sposób wynikają w naszym życiu i te relacje możemy pogłębiać, że coś od koleżeńskości przechodzi w przyjaźń. Potem jest drugie, że mamy 5 wskazówek, jak dokładnie budować tą przyjaźń, tak intencjonalnie. Trzecia część, co robić z trudnymi sytuacjami w przyjaźni. I czwarta część, a co kiedy relacje zaczynają się psuć. I myślę, że ta książka wtedy mi dała dużo do myślenia w tym, że żeby intencjonalnie pogłębiać relacje, a nie tylko przy okazji czegoś, bo mamy wszyscy takie doświadczenia, że z kimś jesteśmy blisko gdzieś, zmienia się na przykład praca i już nasza relacja się rozpada i czasami gdzieś się spotkamy, czy mamy dzisiaj media społecznościowe i tak sobie nieraz myślimy albo piszemy nawet, a szkoda, że już nie mamy kontaktu, tak jakbyśmy nie mogli mieć dalej, tak? I myślę, że ta ostatnia część tej książki bardzo mnie wtedy poruszyła, tak sobie przypominam, ponieważ pokazała mi coś, co jeszcze było wtedy przede mną, że niektóre ważne relacje w naszym życiu zaczną się psuć w sposób, który się człowiek nawet nie wyobraża i że warto o te relacje zawalczyć. Pamiętam lata, lata później człowiek, który był moim przyjacielem, wtedy takim bardzo, bardzo bliskim, ale no właśnie, trochę dokonaliśmy różnych wyborów życiowych, też byliśmy wtedy chyba nawet na innych kontynentach, mieszkaliśmy, no ale był internet, były telefony, było wiele możliwości, ale gdzieś tam sporadycznie do siebie napisaliśmy.
I nawet nie wiedziałem, że aż tak mi tego brakuje. Byłem w takich warsztatach proroczych, gdzie osoby, które się nie znały, modliły się za siebie i jedna z osób, która modliła się za mnie, mówi tak: wiesz co, widzę ciebie w łódce. Ja pierwsze co pomyślałem, okej, w życiu nie byłem w łódce. I widzę drugiego człowieka, to prawdopodobnie jest twój przyjaciel i widzę tak, jak na początku wiosłujecie razem. Później jeden z was przestaje wiosłować i drugi wiosłuje. Później ten przestaje wiosłować i drugi tak. A teraz widzę tak, jakbyście obaj się obrazili na siebie, siedzicie i nikt nie wiosłuje. Bóg stworzył, Bóg dał wam tę relację i chce, żebyście o nią zawalczyli. Czasami jest tak, że kiedy ta druga osoba nie chce walczyć, ty musisz podwójnie wiosłować, żeby walczyć o tą relację. I to było coś, co wtedy mi bardzo, bardzo mocno pomogło. Więc dzisiaj możemy mieć nawet przyjaciół, którzy mieszkają na innych kontynentach. Mamy internet, mamy wiele darmowych aplikacji, dzięki którym możemy rozmawiać, więc możemy budować nasze relacje. Mamy wiele możliwości, od nas to zależy. I to jest niebezpieczne, kiedy nie budujemy bliskich relacji. Ponieważ bliskie relacje jest tym, czego zamierzył dla nas Bóg. Bóg jest miłością. Jednym ze sposobów, w jaki Bóg okazuje miłość, to jest przez naszych przyjaciół. Okazuje im miłość przez nas i nam miłość przez nich. I Duchu Święty, naucz nas cenić przyjaźnie. Daj nam zobaczyć te relacje, które w naszym życiu są ważne i pokaż nam, jak mamy o nie dbać, jak mamy o nie walczyć, jak mamy o nie się modlić. Duchu Święty, spraw, abyśmy szanowali tych ludzi, którzy szukają z nami kontaktu, którzy szukają z nami relacji, którzy o nas się troszczą, którzy za nas się modlą. Duchu Święty, naucz nas tej wzajemności, aby ten przepływ miłości był w tych relacjach, które Ty nam dajesz i w tych relacjach, które w naszym życiu są dla nas ważne. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.